Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnej wideoprezentacji. Dzisiaj chcieliśmy przedstawić Państwu samochód, który za chwileczkę trafi do naszej oferty, czyli Kia Cee'd. Bardzo popularne auto w Polsce. Ten egzemplarz został wyprodukowany w 2010 roku. Jest to już wersja po liftingu. Silnik to najbardziej popularny, najbardziej oczekiwany przez klientów, cieszący się sympatią, czyli 1.6 benzyna o mocy 125 koni. Auto w bardzo bogatej wersji wyposażenia. Posiada czujniki parkowania tyłu, ale aluminiowe felgi, klimatronik, podgrzewane fotele i kilka innych dodatków, takie światła przeciwmgielne. Ogólnie Kia rzadko są w tak bogatych wersjach wyposażenia, także tutaj mają Państwo naprawdę samochód w fajnej wersji wyposażenia. Przy tym bardzo mały przebieg, niecałe 90 tysięcy kilometrów, potwierdzone serwisami w autoryzowanej stacji Kia, także można sobie wszystko potwierdzić. Bardzo ciekawy kolor. Jak już jesteśmy z tej strony, po weryfikacji czujnikiem lakieru stwierdzamy, że były lakierowane tylne prawe drzwi oraz cieniowany błotnik i cieniowane drzwi przednie. Reszta elementów jest w oryginale. Wszystkie szyby oczywiście fabryczne. Tak się auto prezentuje z zewnątrz, bardzo ładnie. Całkiem świeże z przodu są tarcze i klocki. Z tyłu wymienialiśmy klocki w aucie, bo już się skończyły, także mają Państwo na tylnej osi nowe klocki. Opony 14 roku. Jeszcze są naprawdę w całkiem przyzwoitym stanie. Szyby, tak jak już wspomniałem, wszystkie fabryczne. Kia, 10 rok produkcji. Także nieco auto w naszej ofercie o niższym budżecie, a naprawdę w bardzo fajnej wersji, tak jak zawsze staramy się mieć auta fajnie wyposażone. 4 elektryczne szyby, elektryczne lusterko, lusterko również składane. Tak wygląda wnętrze. Trójramienna skórzana kierownica. Sterowanie tutaj jest radiem, telefonem, komputerem. 89 684 km obecny przebieg. Radio z bluetoothem, MP3, podgrzewane fotele, 3-stopniowe podgrzewanie, dwustrefowy klimatronik. Tu mamy jeszcze 12V, czyli zapalniczka. Są dwa wejścia, inna zapalniczka i sobie nam można coś tutaj podpiąć. Mamy jeszcze AUXa, iPod, USB. Tak wygląda auto 10-letnie. Proszę Państwa, jest naprawdę bardzo dbane. Dwa oryginalne kluczyki, tak zwane scyzoryki. Przejdźmy do książki serwisowej. Proszę, mogą sobie Państwo zobaczyć numer VIN. Początek gwarancji. I tutaj będzie Historia 11, 12, 13, 14, 15, 17 i ostatni serwis w 19 roku przy 82 tysiącach. Tak to wygląda, że olej był wymieniany, tam było 93, jakieś 6-7 tysięcy temu. Minął rok czasu, jeżeli ktoś z Państwa sobie życzy, jak najbardziej możemy olej dla Państwa wymienić. Tak jest, przejdziemy. Jeszcze jest fotochromatyczne lusterko wsteczne, to też nie zawsze jest podłokietnik, też nie zawsze jest w tych kijach. Tak wygląda wnętrze z tyłu. No, naszym zdaniem naprawdę bardzo zadbany egzemplarz. W fajnej wersji wyposażenia, do końca udokumentowanym przebiegiem. Oczywiście dostają Państwo gwarancję, jeżeli chodzi o przebieg, poprzez wpisanie jego na fakturze. Posiadamy stronę internetową www.używanypewniak.pl. Mogą nas Państwo również znaleźć na Facebooku, wystarczy w wyszukiwarkę wpisać Używany Pewniak. A także mamy oczywiście stronę na Otomoto, używanypewniak.otomoto.pl. Także jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany tym egzemplarzem lub chciałby sprowadzić auto na zamówienie, to serdecznie zapraszamy do kontaktu.